BMW R35. To co? Kieliszek czystej wódki i jadziem, panie Zielonka.
Czemu, druhu miły, smucisz się? Nie masz forsy, ja jej nie mam też. Zawsze na frasunek dobry trunek, więc do knajpy ze mną spiesz. Kieliszek czystej wódki wypij tylko, pięknym ci się wyda świat. Lata zdadzą ci się małą chwilką, pozbawioną troski spraw. Kieliszek czystej wódki to czarodziej da zapomnieć całe zło. Co cię, bracie, cały świat obchodzi, kiedy dzwoni szkło o szkło? Zdradza cię dziewczyna, wielka rzecz, utop żale w kielicha szkle. Masz tu wyborową, daję słowo, seta nie zawiedzie cię. Kieliszek czystej wódki to czarodziej da zapomnieć całe zło. Co cię, bracie, cały świat obchodzi, kiedy dzwoni szkło o szkło? Patrz no, druhu, księżyc śmieje się, wypił wódki pewnie stary kpiarz. Zda się, mówi cicho, zginie licho, kiedy flaszkę pełną masz. Kieliszek czystej wódki wypij tylko, pięknym ci się wyda świat. Lata zdadzą ci się małą chwilką, pozbawioną troski strat. Kieliszek czystej wódki to czarodziej da zapomnieć całe zło. Co cię, bracie, cały świat obchodzi, kiedy dzwoni szkło o szkło? Kieliszek czystej wódki wypij tylko, Pięknym ci się wyda świat. Lata zdadzą ci się małą chwilką, pozbawioną troski strat. Kieliszek czystej wódki to czarodziej da zapomnieć całe zło. Cóż cię, bracie, cały świat obchodzi, kiedy dzwoni szkło o szkło.
Czekam na autobus i się wściekam wprost. Księżyc stary łobuz świeci prosto w nos. Śmieją się latarnie, że mi dęciak znikł. Nikt mnie nie przygarnie, nikt. Po kieliszkach paru tęskny w sercu ścisk. Znowu mnie dziś z baru jazda wąt na pysk. Jest dryndulka klawa, panie starszy stop. Weź mnie z sobą, bądź morowy chłop. Jadziem, panie Zielonka, ja dzisiaj forsę mam, ja dzisiaj humor mam. W zastaw poszła jesionka, więc jak nie wypić mam, za zdrowie dam. Gdzie jest tej nocy bal i dużo pięknych dam, tam ze mną, bracie, wal, do rana ze mną tańcz. Nie bądź zły, po kawalersku gnaj, zielonka buzi daj i mów mi ty. Jadziem, panie Zielonka, ja dzisiaj humor mam, ja dzisiaj forsę mam. <laughs> Nic nie dowie się żonka, że w nocy mężu śpił, za zdrowie dam. Jadziem, panie Zielonka, panie Zielonka, panie Zielonka, jadziem, panie Zielonka.
Panie Zielonka. Panie Zielonka, no. Ja jem, panie Zielonka, ja dzisiaj forsę mam, ja dzisiaj humor mam. W zastaw poszła jesionka, więc jak nie wypipić mam, za zdrowie dam. Gdzie jest tej nocy bal i dużo pięknych dam, tam ze mną, bracie, wal, do rana ze mną tańcz. Nie bądź zły, po kawalersku gnaj, Zielonka buzi daj, mów mi ty. Ja zjem, panie Zielonka, ja dzisiaj humor mam, ja dzisiaj forsę mam. <laughs> Nic nie dowie się żonka, że w nocy mężu śpił, za zdrowie dam.
Zdenerwowałem się. Muszę się koniecznie czegoś napić.
Co pan powie? Może herbatki?
Co pani zwariowała? Kto dzisiaj pije herbatę?
To może coś mocniejszego.
Ja, panie kolego, nie jestem przyzwyczajony pić z naparstków. Lubię pić po męsku. Napiję się Witka.
Z tobą zawsze.
Pani też ze szklanki?
Tak, ale tylko do połowy.
No to zdrowie obecnych.